Usiąść. Kto gdzie może, niech usiądzie. Chciałbym na początku powiedzieć, że jeśli przyjechałem do waszej parafii z wizytacją, chociaż to brzmi bardzo groźnie, to nie przyjechałem po to, żeby kogokolwiek tutaj kontrolować. Ani księdza proboszcza, ani księdza Marka, ani tym bardziej siostry Urszulanki, bo trzymałem się dobrze, bez żadnej kontroli. I aby nie przyjechałem, aby także kontrolować, jak się sprawują tutaj dzieci, jaka jest młodzież, jacy są dorośli. Przyjechałem po to, ażeby, jeśli to będzie możliwe, swoim słowem i zachętą was, drodzy bracia i siostry, dzieci i młodzieży, umocnić w wierze, bo to naprawdę ogromnie ważna rzecz. Jaka wiara, takie życie. Jakie życie, taka śmierć. A jaka śmierć, taka wieczność. Albo z Panem Bogiem, albo bez Pana Boga. A wszystko zależy od tego, jak żyjemy, jakimi jesteśmy ludźmi. Na poprzedniej mszy świętej postawiłem w zebranej tutaj społeczności parafialnej kilka pytań dotyczących wiary. Podobne, ale trochę inne pytania chciałbym wam postawić. I rozpocznę od dzieci. W szkole, do której chodzicie, są różne przedmioty. Jest język polski, jest historia, jest przyroda, jest język obcy, jest matematyka, jest plastyka, jest muzyka, wychowanie fizyczne. Jeszcze coś jest? Może coś opuściłem? Co takiego? A no właśnie. I jest religia. Mam do dzieci takie pytanie. Czy religię, inaczej mówimy katechezę, należy traktować tak samo jak inne przedmioty? Wszystkie są ważne, religia też jest ważna. Czy może religia jest najważniejsza? A jeśli religia byłaby najważniejsza, to dlaczego? Jak wam Bóg się zdaje? Dlaczego religia miałaby być tym najważniejszym przedmiotem w szkole? To zaraz wam pod, podpowiem. Ale zanim odpowiemy na to pytanie, to chciałbym jedną rzecz jeszcze powiedzieć. Kiedy zakończycie szkołę podstawową, pójdziecie do szkoły ponadpodstawowej, czyli do, do gimnazjum. I kiedy będziecie w trzeciej klasie gimnazjalnej, będziecie się przygotowywać do jakiego sakramentu?
Do sakramentu bierzmowania. I w czasie obrzędu sakramentu bierzmowania biskup, który będzie was bierzmował, postawi wam jedno ważne pytanie. Być może ja będę tym biskupem, który was za jakiś czas wybierzmuje. Postawię wam takie pytanie. Czego oczekujecie od Boga w tym sakramencie? W tym sakramencie, czyli bierzmowaniu. I będziecie musieli wyrecytować taką odpowiedź. Nie musicie jej zapamiętać, bo to wszystko w swoim czasie będzie. Będziecie musieli odpowiedzieć biskupowi takimi słowami. Pragniemy, aby Duch Święty, którego przyjmiemy w tym sakramencie, umocnił nas do, i teraz uwaga, do czego umocnił? Do mężnego wyznawania wiary, nie byle jakiego. I do postępowania według jej zasad, a nie byle jak. A gdzie postępuje, gdzie poznajemy, na jakim przedmiocie poznajemy zasady postępowania chrześcijańskiego, katolickiego? Na wychowaniu fizycznym? Może na przyrodzie? Też nie? A może na plastyce? Na religii. I dlatego jest to naprawdę ważny przedmiot. A teraz już zwracam się do waszych rodziców, do starszych tutaj obecnych. Kochani, najlepsza szkoła, najlepsi katecheci, katecheci, a macie wspaniałych katechetów. Wiem, bo były pod tym względem pewne wizytacje w waszych szkołach i wiem, że takimi wspaniałymi katechety, katechetami możecie się pochlubić. Siostry zakonne, ksiądz, pani katechetka z liceum, z obywatelskiej, pani Kasia Pajot, tak? No więc właśnie, dwadzieścia cztery godziny ma ponoć. Zgadza się? No właśnie. Najlepsi katecheci, najlepsze szkoły nie wyręczą rodziców co do wychowania katolickiego i osobistego. Rodzice są pierwszymi i niezastępowalnymi przez innych katechetami i wychowawcami własnych dzieci. Szkoła, katecheza, Kościół, księża mogą was w tym wspomóc. I to byłoby dobrze, idealnie, gdyby w sprawach dotyczących tego, jak mamy postępować jako katolicy, żeby jednym głosem mówili rodzice Mówili księża, nauczyciele w szkołach. W ten czas jest sytuacja idealna. Dzieci i młodzież się nie pogubią, bo będą słyszeć jeden głos. Niezależnie od tego, co usłyszą w mediach, wiedzą, że innym głosem mówią ci najważniejsi dla nich w życiu. Rodzice, katecheci, nauczyciele. I to jest rzecz bardzo cenna i ogromna i ważna. Kiedy zawieraliście sakramentalny związek małżeński, kochani rodzice, na pewno pamiętacie, że i wy musieliście księdzu, który błogosławił was związek małżeński, odpowiedzieć na pewne pytanie. I między innymi było takie pytanie. Czy pragniecie przyjąć i po katolicku, nie byle jak, po katolicku wychować potomstwo, które was Bóg obdarzy? I w ten czas, w tym momencie i narzeczony, i narzeczona wspólnie, choć może nieraz drżącym głosem, odpowiedzieliście: pragniemy. I trzymajcie się słów, kochani rodzice, wypowiedzianych w tym ważnym momencie waszego życia. Ogromnie ważny jest przykład katolickiego życia chrześcijańskiego zarówno mamy, jak i taty. Kiedy Ojciec Święty Jan Paweł drugi stracił mamę, a mamę stracił kilkanaście dni przed pierwszą komunią świętą, bo mama umarła, został on i starszy brat lekarz, jeszcze też lekarzem nie był. Ojciec Karola i Edmunda zatroszczył się o to, żeby porządnie swoich synów wychować. I nie tylko wychowywał w ten sposób, że mówił im: idź do kościoła, a sam był w domu. Postępuj uczciwie, a sam nie postępował. Módl się, a sam się nie modlił. Własnym przykładem swoim synom dawał, jak ważną rzeczą jest religia i jak należy katolik postępować. Ojciec Święty wspominał ze wzruszeniem takie sceny z dzieciństwa. W nocy się budzi Karol. Widzi, że światło się pali w pokoju taty. I co widzi? Tata klęczy na dwóch kolanach w nocy i się modli. I Karol sobie tak myślał, skoro mój tata, największy mój autorytet, tak się odnosi do Pana Boga, to znaczy, że Pan Bóg jest kimś ważnym w życiu i taty, i moim. I to było właśnie katolickie wychowanie.
Warto, żeby właśnie takie wychowanie było wasze także w rodzinach. Otrzymaliście, kochani rodzice, od Boga w sakramencie małżeństwa wszystkie potrzebne łaski do tego, aby właśnie w tym kierunku waszą rodzinę prowadzić. Przyszłość świata idzie przez rodzinę, kończę, mówił Ojciec Święty Jan Paweł drugi. Jaka będzie przyszłość waszych rodzin? Jaka będzie przyszłość waszej parafii? Jaka będzie przyszłość Łodzi, Polski? Wszystko w waszych rękach. My wam w tym chcemy pomóc. Ale bądźcie wierni Bogu. Amen. Wierzę w jednego Boga,
Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego,
przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany.